Cześć, witam wszystkich na moim kanale Metal Detecting Adventures. Jestem początkującym, dopiero będę się uczył tego całego wyszukiwania. Zobaczymy, jak to w ogóle pójdzie. Mieszkam w UK na stałe, tutaj gdzie mieszkam plaża jest kamienista, także troszeczkę z tym kopaniem będzie średnio, ale zobaczymy, jak to wtedy, jak pójdzie. Pogoda dzisiaj jest dosyć ładna, 16 stopni, połowa listopada. Za 2 godziny powinien się zrobić maksymalny odpływ, ale tyle czasu, no może pochodzimy 2 godziny. Za dużo czasu na dzisiaj nie mamy, także zobaczymy, jak to pójdzie i do zobaczenia przy pierwszym dołku. Mamy sygnał 79. Dziwny sygnał, zobaczymy, co to jest. Bije ciekawie. Wykopaliśmy to cudo. I już widzę pierwsze znalezisko. Zardzewiały kapsel od piwa. Bił wysoko. <laughs> Piękna rzecz. Sprzątamy. Sygnał 78, 80. Przypuszczam, że będzie następny kapsel od piwa. No, widzę następne znalezisko. Drugi kapselek od piwa. Niezła rzecz. Bierzemy.
Mamy 85, 86. Płytko. Przypuszczam, że będzie kapsel od piwa. Sprawdzimy. Wykopane. Zobaczmy, co my tu mamy. Proszę bardzo. Następna znajdka. Kapsel od jakiegoś napoju. Latem są większe szanse znalezienia czegoś, bo przyjeżdża dużo ludzi. Opalają się, wchodzą do wody, no i gubią pewne rzeczy. A teraz po sezonie, no to już tak. Jak ktoś ma szczęście, to coś znajdzie, ale przede mną tutaj przypuszczam, że wielu przeszło z wykrywaczami, sprawdziło tą plażę. No ale przypuszczam, że wszystkiego też nie znaleźli. Zobaczymy, czy coś nam wyjdzie dzisiaj. Mamy jakiś sygnał. Bije tak 58, 60. Zobaczymy.
Ciągle jest w dołku. 58, 57, stabilny dosyć. Nie wiem, co to może być. Dosyć głęboko, 58, 60. Już chyba wiem, co dawało ten piękny sygnał. Zobaczcie, jaki o, kawał drutu. Przypuszczam, że to był ten sygnał 58, 60. Następne świetne znalezisko. I do torebki sprzątamy. Cel wykopany. Teraz pokazuję 73, 74. Gdzieś to tutaj mamy. Proszę. Kawałek jakiegoś metalu. Nie wiem, co to jest. Ciężko wyczuć. Coś po prostu z metalowego, nie wiem, metalowego. Czy to jest jakiś... Czasami można znaleźć pamiątki po wojnie tutaj. Może to jedna z nich. Nie wiem. Ale bierzemy. Czyścimy plażę.
O, proszę, jaki piękny kawałek blaszki aluminiowej, amelinium, jakby ktoś wolał. Dawał niski sygnał, dosyć target ID 14, 16, coś takiego. Niezły. Sprzątamy. Wykopany. Następny kawałek jakiegoś aluminium, jakiegoś metalu. Nie wiem, co to bliżej. Jest ciężko wyczuć. Takie coś. Ciekawe cele. Wykopany. Chyba mamy go w dłoni. Aha, pewnie, że mamy. I proszę, zawleczka od jakiegoś napoju. Też ładny sygnał dawała. Bierzemy. Trzeba się nakopać. Czasami, żeby wyciągnąć. Chyba wykopany.
Wykopane. Zobaczymy, co to jest. Znowu, proszę, jakiś kawał metalu. Ja przypuszczam, że to może być jakieś pozostałości powojenne. Nie mam pojęcia, ale na to wygląda. O, takie cudo. Okej. Co to może być? Mamy to. <laughs> Świetne znalezisko. Folia aluminiowa. Proszę. Słabo widać. O, piękna rzecz. Folia aluminiowa. I taki dołek trzeba było wykopać, żeby ją wyciągnąć. Świetnie. O, piękne aluminium. No co jest, zginął? Chyba go wykopałem. 77, 73. Sprawdzimy. No i mamy to. Też jakiś kawałek metalu z kamieniami, jakiś wszystko razem jakby zrośnięte ze sobą, sklejone. Zobaczcie. O, taki cusik. I taki dawało sygnał. No, kawałek metalu. Cześć piesek. Chcesz się pobawić? O, kolega przyszedł, jaki ładny. Okej. Łap, hop. <laughs> Piesek chce się bawić. Widzicie, jaki kolega? Hej! <laughs> A to jego pani. Czyżby wykopane? Wykopane. Co my tutaj mamy? Ha, już widzę. Proszę, jakie znalezisko. Sukces. Dzisiaj. Coś innego niż kapsle i jakieś kawałki metalu. Klucze. Znaleźliśmy klucze. Ktoś zgubił klucze od domu. Ha, okej. Zawsze coś innego. Ha, okej. Cel wykopany. Zobaczymy, co to jest. Ha. Mój ulubiony dzisiaj. Proszę. Piękny kapsel. Swoją drogą to bym się takiego napoju teraz napił. Czemu nie? Chodź tutaj. Chowamy. No i mamy następny cel. Blaszka czy folia aluminiowa. Ciekawie. Warto było się nakopać. Wykopane chyba jest tutaj, jak się nie mylę.
Tak, coś tu wykopaliśmy. Tylko teraz kwestia co? No i mamy winowajcę. Nie wiem, niech kamera złapie ostrość. Kawałek metalu. Znowu. Czy mi się wydaje, że każdy z nich bije trochę inaczej. Pokazuje inny target ID. Ciekawie. No to mamy. Tym razem coś innego. Taka oto blaszka. Nie wiem, czy to jest miedziana. Ciężko wyczuć. Taka blaszka. Proszę, jak mówiłem, odpływ się robi. Ogólnie plaża ładna jest, tylko szkoda, że nie jest piaszczysta. Ale nie narzekajmy. O, takie znalezisko. Zobaczcie, martwa mewa. Chyba to jest mewa, czy jakiś inny ptak. No, szkoda ptaszka.
Wykopany, ale ciekawe, jak teraz ma wysoki ton. Pokazuje 85, 84. Ciekaw jestem, co to może być. Zobaczymy. I mamy to. Tak pięknie dzwoniło. Zobaczcie. Tak pięknie dzwoniło. Nic. Też tak bywa. A już miałem nadzieję, że może jakaś monetka, może jakiś funcik. Niestety, tylko kapselek. Cel wykopany. Nadal pokazuje 70, 71, 68, ale ładnie dzwoni. Zobaczymy, co tak pięknie dzwoni. Czyżby znowu kapselek? Chyba mamy gdzieś, tak, na pewno mamy to gdzieś na dłoni, ale no i mamy, ale nie kapselek. O, taki kawałek metalu albo coś. I tak pięknie biło. 68, 71. Taki cosik. Fajne. Mamy to w dłoni. Co dawało taki piękny sygnał. Ha! Nie mogę. Nie uwierzę. Moja pierwsza moneta. Ha! A już miałem iść na kawę. Angielskie 2 pensy. Wow. Totalny szok. To już wiem, co daje taki sygnał, ale zobaczcie, jak ona głęboko była. Musiałem się ładnie nakopać, żeby to wydobyć. O, jest Elżunia. Angielskie 2 pensy. Znalezisko dnia.
Proszę. Ha, nawet ładna. Super. Zakopiemy ten dół. Angielskie 2 pensy. Coś powinno być tutaj. No i mam to. Też kompletnie inny cel. I zobaczcie teraz, co mamy. Kawał niezłego pocisku. Zobaczcie, co mamy. Znaleźliśmy pocisk. Też niezły sygnał bił z tego. Kurde, to ładny kaliber musiał być. Nie wiem, czy to jakieś przeciwlotnicze, czy coś. Kawał pocisku. Nieźle.
Tu są rzeczy, które znaleźliśmy dzisiaj na tej plaży po 2 godzinach chodzenia. Także tak jak widać, jakieś kapsle, jakieś kawałki metalu, nie wiem, niektóre są jakby stopione nawet z kamieniem, tutaj widać cokolwiek, klucze od domu. No i moja pierwsza moneta, angielskie 2 pensy, no i pocisk z drugiej wojny światowej. Moneta nawet w dobrym stanie się zachowała, także zawsze cieszy coś innego pośród tego złomu. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie lepiej, może jakieś lepsze fanty wyjdą. Zobaczymy.